Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie na niedzielnym przeglądzie najciekawszych wykresów przed arcy ciekawym tygodniem, kolokwialnie mówiąc nafaszerowanym wydarzeniami, które z dużym prawdopodobieństwem przyniosą wysoką zmienność na wykresach. Widzę, że jeśli chodzi o dźwięk i obraz, wszystko powinno być w porządku. Mam tutaj od Państwa informację na czacie, że jest ok, więc kontynuujmy. Ale zanim przejdziemy do omówienia wykresów, to mała zapowiedź tego, co przed nami. Przede wszystkim w nocy z poniedziałku na wtorek poznamy decyzję odnośnie wysokości stóp i przede wszystkim dalszego kierunku polityki monetarnej w Japonii. O jej możliwych konsekwencjach mówiłem na wtorkowym webinarze, ale jutro w godzinach chyba popołudniowych, z tego co pamiętam, pojawi się nagranie na naszym kanale YouTube, gdzie podsumuję w pigułce ten temat zarówno w kontekście par z jenem, losów również japońskiego indeksu, ale też z globalnym wpływem, bo o tym nie można zapominać. Natomiast w środę poznamy decyzję Federalnego Komitetu Otwartego Rynku, do której w ramach moich możliwości oczywiście postaram się Państwa przygotować w trakcie porannego wtorkowego przeglądu rynku. Oczywiście w dużym skrócie kluczową sprawą pozostaje moment rozpoczęcia obniżek, no bo czas ucieka, a odczyt dotyczący inflacji C P I nie dał wystarczająco chyba argumentów, żeby skłonić F O M C do szybkiego cięcia no, kosztów finansowania w Stanach Zjednoczonych, a na to rynek liczy, bo nadal na ten rok w grze są trzy obniżki, przynajmniej taki scenariusz, taki scenariusz wycenia rynek kontraktów. Z tym, że ja osobiście dopuszczam scenariusz, w którym być może Fed odpuści cięcia w pierwszym półroczu, ale pod presją jakichś zewnętrznych czynników za jednym zamachem, na przykład we wrześniu utnie od razu siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, co finalnie na koniec roku być może sprawi, że tak naprawdę wysokość stóp będzie taka, jak oczekuje tego rynek. Natomiast, drodzy Państwo, pamiętajcie, że inwestorzy czekają nie tylko na decyzję odnośnie stóp procentowych, ale również na komunikat w sprawie dalszego programu Q T, No bo z jednej strony Fed musi dalej zmniejszać swój bilans, żeby odbudować możliwości do stymulacji rynków w razie jakichś problemów, ale też nie może zdestabilizować rynków. Na razie to nie grozi światowym parkietom, no bo jak już Wam wielokrotnie pokazywałem, płynność netto przez ostatnie kilka miesięcy wyraźnie rosła, co oczywiście dawało i daje dalej paliwo do wzrostu rynkom, rynkom akcyjnym. Natomiast to też będzie mieć swój prawdopodobnie kres. O warunkach, kiedy to się może wydarzyć, mówiłem w ubiegłym tygodniu i też postaram się we wtorek na wtorkowym przeglądzie do, też do tego jeszcze raz odnieść w oparciu o najnowsze dane dotyczące płynności netto. Natomiast przejdźmy teraz do technicznego przeglądu, bo mamy przed sobą kilkanaście wykresów. Standardowo bardzo Państwa proszę i dziękuję za wszystkie sugestie odnośnie proponowanych instrumentów. Jeśli tylko te instrumenty są dostępne na naszej platformie, a większość oczywiście jest, to staram się do nich odnieść. Oczywiście jeśli też czuję, że mogę Państwu przynieść jakąś wartość merytoryczną i wnieść coś do Waszej analizy, analizy na temat tych wykresów, bo tu od razu Państwu powiem, osobom, które są u nas po raz pierwszy, czy, czy dopiero od jakiegoś czasu dopiero nas oglądają, że jeśli chodzi o surowce rolne, ich w pewnej części nie mamy. Jeśli chodzi o pszenicę, to tutaj niestety nie mogę Państwu pomóc. Natomiast jeśli chodzi o kryptowaluty, to też nie sądzę, żeby moja wiedza była na tyle istotna, żeby na razie wnieść coś ciekawego do Waszej analizy, ale jeśli uznam, że, że taki moment nastąpił, to oczywiście się do takiego, do takiej sugestii odniosę. Dobrze, zacznijmy w takim razie od najpopularniejszych instrumentów, czyli od indeksów. I zacznijmy sobie od S and P i ponownie zostajemy na interwale H cztery, bo tu rozgrywa się, rozgrywają się losy kluczowej struktury na najbliższe kilka sesji, być może na, na kilkanaście, bo drodzy Państwo, zobaczcie, w ubiegłym tygodniu zwracaliśmy uwagę na sygnał słabości ruchu wzrostowego w postaci ponownie występującej tutaj dywergencji pomiędzy kolejnymi szczytami. I wydawać by się mogło pod koniec tygodnia, że ten sygnał zostanie zanegowany, bo zobaczcie, mieliśmy próbę wybicia nowego szczytu, ale z racji, że ten, ten tutaj lokalny szczyt jest cały czas poniżej poprzedniego maksimum, no to dla mnie też ten sygnał cały czas pozostaje w grze. No i drodzy Państwo, tutaj jeśli chodzi faktycznie o, o potencjalną korektę, bo tego przede wszystkim dotyczyły Państwa sugestie. Proszę o sekundę cierpliwości.
to drodzy Państwo, z perspektywy interwału H cztery kluczowym momentem nadal, kluczowym miejscem nadal pozostaje oczywiście ten tutaj poziom. To jest, przypominam, poziom poprzedzający ten ostatni impuls, dołek, który oczywiście spowodował wybicie tego tutaj szczytu, więc tu, drodzy Państwo, mamy dołek i punkt taki graniczny, decydujący dla tego trendu wzrostowego na interwale, podkreślam, H cztery. No a czy do tego poziomu dojdziemy i czy do niego, i czy zostanie on wybity? No to przede wszystkim faktycznie widać tutaj aktywność podaży, bo mamy dwie mocne świece spadkowe, które są tutaj przedzielone korektą, ale korektą, która nie pokazuje jakiejś wyraźnej siły popytu na tych poziomach. Natomiast być może z taką inicjatywą popytu będziemy mieć do czynienia tutaj. Mamy tutaj nie do końca jeszcze przetestowaną strefę popytu, no ale jeśli ona zostanie finalnie wybita, to zobaczcie, mamy też zmianę charakteru trendu z perspektywy H cztery, no i wtedy otwiera się droga oczywiście do dalszych spadków do poziomu plus minus cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt pięć w pierwszej kolejności. Tu dopiero możemy spodziewać się z tej perspektywy aktywności popytu. W drugą stronę oczywiście wybicie poprzedniego szczytu otwiera drogę do kontynuacji wzrostu. Zresztą pamiętajcie, że no, zasięg ruchów korekcyjnych w tym cyklu wzrostowym naprawdę jest krótki. Dobrze, jeśli chodzi, drodzy Państwo, o Nasdaq, to tu, drodzy Państwo, te ostatnie dni też nie przyniosły wybicia nowych szczytów na interwale H cztery i yy, zobaczcie, mamy tutaj yy, strukturę formacji R G R, czyli formacji również wskazującej na słabość i wyczerpanie się yy, siły popytu i wyczerpanie się obecnego impulsu wzrostowego. I tutaj, co ciekawe, doszło już do wybicia linii szyi i to wybicia w sposób niemalże książkowy, bo zobaczcie, mamy zmniejszoną zmienność przed wybiciem, mocną świecę wybijającą, no i korektę, która co prawda nie dotarła tutaj do linii szyi i tym, i tym samym do tutaj strefy popytu, no ale to jeszcze nic straconego, być może tutaj do, do tego retestu jeszcze głębszego dojdzie. No i jak na razie faktycznie z tej perspektywy są szanse na, na faktycznie jakąś korektę, której być może celem będzie tutaj w pierwszej kolejności ta strefa popytu w pobliżu poziomu siedemnaście tysięcy czterysta. Tutaj, drodzy Państwo, oczywiście pamiętajcie, że podobnie jak w przypadku S and P, do tej pory w tym cyklu wzrostowym korekty były względnie płytkie, więc też no, wskazywanie na, na okazję do ruchu, do, do gry na spadki, no to jest proszenie się niejako o kłopoty, patrząc na, na statystykę, ale oczywiście przeszłe zachowania struktury rynku nie muszą w pełni nam gwarantować, że tak będzie w nieskończoność. A no właśnie, sygnały słabości widzimy właśnie w ogólnej strukturze formacji głowy z ramionami, jak i też tutaj przypominam o widocznej dywergencji. Tutaj w przypadku R S I jest widoczna, natomiast w przypadku M A C D o ta ona, akurat ona nie spełnia warunku, o którym często, pod, często wspominam, czyli w momencie, kiedy linia M A C D i linia sygnalna, i linia sygnalna przetnie poziom zero, no to dla nas ta dywergencja z perspektywy M A C D jest nieistotna, natomiast na R S I faktycznie no, jakąś słabość można zauważyć. Jeśli chodzi o indeks niemiecki, czyli dax czterdzieści, to drodzy Państwo, tutaj zobaczcie, co prawda doszło do wybicia piętnastego marca, czyli w piątek, do wybicia poprzednich szczytów, nieznacząco, ale doszło, no i doszło jednak, doszło jednak do wybicia jedynie cieniem, to też nie, po-, nie pokazuje nam jakiejś wyraźnej siły popytu. No i taki układ świecowy wskazuje nam na możliwość właśnie formacji podwójnego szczytu. Z tym, że drodzy Państwo, tutaj jeśli chodzi o, o miejsce, w którym trend z tej perspektywy H cztery zmienia się ze wzrostowego na spadkowy, to tutaj zobaczcie, no to dopiero to jest ten poziom, czyli miejsce poprzedzające ten szczyt. Więc no jeszcze, mówiąc kolokwialnie, kawał drogi do, do tego momentu, więc wszystkie, wszystkie cofnięcia traktujemy jako cały czas ruch wewnątrz tego ostatniego impulsu i tutaj na razie wszystkie cofnięcia właśnie traktujemy jako, jako coś, co dzieje się wewnątrz i jeszcze nie, nie wskazywałbym tutaj na, na jakąś przewagę podaży. Kolejny instrument, bardziej w ramach ciekawostki, ale chciałbym Wam pokazać, bo oczywiście skala wzrostów na indeksach zaskakuje niejednego, nawet byczo nastawionego inwestora, ale zobaczcie, co dzieje się na wykresie kakao. Zobaczcie przede wszystkim na skalę wzrostów, nawet nie od początku tego cyklu wzrostowego, ale zobaczcie na interwał dzienny i to, co dzieje się od początku roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tu mamy, zobaczcie, dołek ósmego stycznia, no i zobaczcie, mamy wzrost o ponad sto procent. I drodzy Państwo, do tego wykresu już zajrzałem w czwartek na naszym przeglądzie i przypominam, że to było przed tą świecą. No i właśnie, tego typu Tego typu układy i tego typu wykres, abstrahując od tej świecy, no odpowiada od razu szukanie miejsc do korekty. No i przypominam, jak w czwartek skomentowałem ten układ, że, że właśnie R S I nie pokazuje z tej perspektywy żadnego skrajnego wykupienia. No i zobaczcie, faktycznie w piątek mamy potwierdzenie, że mówiąc kolokwialnie, nie ma co próbować łapać takich ekstremalnych punktów i szukać na siłę korekt tylko dlatego, że cena bardzo mocno wzrosła, bo właśnie jak pokazuje ocena wskaźników, dopóki nie ma jakichś skrajnych sygnałów, to lepiej sobie, mówiąc kolokwialnie, takie próby odpuścić. Przechodząc do surowców, spójrzmy na ropę, bo drodzy Państwo, zobaczcie, mamy kolejną próbę podejścia do strefy podaży, tym razem już nie tylko zahaczając o, o dolne ograniczenie, ale już zobaczcie, doszło do delikatnego naruszenia tej strefy. Co prawda do połowy zniesienia tej, świe-, tej strefy jeszcze brakuje, natomiast no, trzeba być bardzo uważnym, bo to jest ta kluczowa strefa, którą od początku roku wskazywałem jako możliwy hamulec do, dla, dla ruchu wzrostowego. Nawet jeśli dopuszczam w szerszym ujęciu do wzrostów, to tu właśnie spodziewałem się jakiejś reakcji. No i zobaczmy na, na H cztery. Faktycznie ta reakcja jest. No i zobaczcie, po długiej przerwie wskaźniki e, prawdopodobnie będą, e, mówię dlatego, że tutaj jeszcze, zobaczcie, nie ma, nie ma oczywiście jeszcze e, histogramu na czerwono, ale jeśli tutaj dojdzie do jeszcze delikatnego pogłębienia w tym momencie korekty, no to będziemy mieć sygnał na M A C D, poprzedzony również wskazaniem wykupienia na R S I. Oczywiście przy tego typu ruchach nie jest to jakiś wiążący wybitnie sygnał, szczególnie, że zobaczcie, do zmiany charakteru trendu na H cztery brakuje nam naprawdę bardzo dużo, ale właśnie spodziewam się, że tutaj jakaś reakcja w tej strefie może się pojawić, bo zobaczcie, z perspektywy interwału D jeden to właśnie ta strefa i ta tutaj znajdująca się podaż była źródłem bardzo mocnego impulsu, który nie został w pełni skorygowany. Ta tutaj strefa nie została jeszcze przetestowana, więc nawet jeśli ropa ym, będzie mieć tendencję w nadchodzących tygodniach do, do wzrostów, to nie spodziewam się, żeby przez tę strefę, mówiąc kolokwialnie, się cena przejechała, więc y, bardzo ostrożnie Byłbym bardzo ostrożny przy, przy tutaj jakiś wchodzeniu w pozycję długą już kon-, konkretnie w tym miejscu. No a jeszcze ważna informacja, bo jednak doszło w ostatnich dniach do wybicia poprzednich do, szczytów z, z H cztery, no i to powoduje, że tutaj oczywiście ten poziom minimum przesuwamy, przesuwamy, <coughs> przepraszam, nieco wyżej, czyli tutaj na poziom siedemdziesiąt sześć czterdzieści pięć w przypadku ropy W T I. Dobrze, kolejny towar, kolejny surowiec to pallad. Dużo było pytań właśnie w kontekście cen, przyszłości cen tego instrumentu. No i nie ukrywam, że się, że się <laughs> cieszę, bo ja do tego instrumentu wracałem przez dużą część dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy no, on nie był na, na tapecie, na tapecie, jeśli chodzi o, o większość inwestorów, no bo po prostu konsolidował mocno, nawet jeśli poruszał się w jakimś trendzie, to, to ten trend był bardzo, bardzo słaby. Natomiast zobaczcie, technicznie faktycznie na tym rynku zaczyna się dziać dużo, bo przypominam, w ostat-, na ostatnim przeglądzie, za-, przypominam, że tutaj wskazywaliśmy na dywergencję pomiędzy ceną a wskaźnikami, przede wszystkim no, w tym przypadku tylko między R S, między M A C D a ceną, bo jeśli chodzi o R S I, to tutaj dywergencji nie było, ale jako filtr również R S I wskazywał, że faktycznie ten trend może tracić swoją, ten trend spadkowy może powoli tracić swoją moc właśnie z racji na, na widoczną dywergencję na M A C D versus cena przy spełnionym filtrze, czyli, czyli przy odczytach R S I dla tej dywergencji znajdujących się w strefie wyprzedania. No i faktycznie tutaj też mieliśmy potwierdzenie ze strony formacji świecowych, mieliśmy objęcie hossy, wybicie tutaj też z inside bara. No i zobaczcie, w ostatnich dniach doszło też do uformowania formacji odwróconej głowy z ramionami, czyli formacji wskazującej właśnie na, na koniec trendu spadkowego. No i zobaczcie, doszło do wyraźnego wybicia linii szyi w sposób bardzo przekonujący, bo świecą Marubozu. Zobaczcie, znaczna część korpusu świecy znajduje się powyżej linii szyi, co uwiarygadnia fakt, że mamy tutaj mocną aktywność popytu. No i oczywiście te ostatnie wzrosty gdzieś dają pewne znaki zapytania, bo mamy tutaj górne cienie, natomiast dopóki cena znajduje się przede wszystkim powyżej linii szyi i tutaj tej strefy popytu i przede wszystkim tej strefy popytu tutaj i tego lokalnego minimum, czyli prawego ramienia. Do tej pory przewagę mają moim zdaniem kupujący, no i w długim terminie, w dłuższym perspektywie kilku tygodni wydaje się być całkiem możliwe, że dojdziemy, że cena palladu dojdzie do poziomu poprzednich lokalnych szczytów, czyli poziomów w pobliżu tysiąca dwustu dwudziestu dolarów. Co ciekawe, tu tylko przypomnę, że zobaczcie, tutaj również mieliśmy bardzo fajny sygnał dywergencji. To jest sygnał z końcówki roku, przełomu listopada i grudnia. Zobaczcie, tu również mieliśmy dywergencję i na R S I, i na M A C D. No i zobaczcie, być może to można przypisać jako też dobrą obserwację przed tym wzrostem prawie o prawie czterdzieści procent. Jeśli chodzi o pary walutowe, to spójrzmy sobie przede wszystkim na euro-dolara, bo zobaczcie, po wybiciu, po tym mocnym ruchu wzrostowym mamy korektę, który, korekta, która zniosła cały ten impuls wzrostowy, no i pierwsza reakcja właśnie pojawiła się w tutaj piętnastego, piętnastego marca. Oczywiście tutaj nie rozgrywa się, nie rozgrywa się ostateczny, to nie jest punkt graniczny, jeśli chodzi o, o trend wzrostowy z perspektywy H cztery, bo on znajduje się nieco niżej. Tu mamy, tu mamy to miejsce, bo to, co dzieje się tutaj, to dla mnie cały czas jest trend wewnętrzny, ruch wewnętrzny w ramach tej struktury wzrostowej, no ale właśnie pierwszej reakcji popytu spodziewałem się tutaj, no i jak na razie jest niewielka, ale jednak jest i no w pierwszej kolejności tutaj obserwujmy, co będzie dziać się dalej. Jeśli rynek wyznaczy lokalny dołek tutaj, no to perspektywa wzrostu do kolejnej strefy, czyli do strefy z, pers- z perspektywy interwału D jeden w pobliżu poziomu jeden sto sześć jest cały, jest, jest wtedy bardzo, jest, jest po prostu prawdopodobna. Natomiast w drugą stronę pogłębienie tych spadków nie oznacza moim zdaniem zmiany charakteru na spadkowy, bo ten punkt graniczny dla ruchu wzrostowego jest tutaj, czyli na poziomie jeden zero siedem dziewięć. Kolejne pary z dolarem amerykańskim, no z racji na e, kalendarz i decyzję Banku Japonii, no to musimy oczywiście z dużą uwagą patrzeć właśnie na parę z jenem japońskim, bo zobaczcie, mamy reakcję wzrostową tutaj na zaznaczoną wcześniej strefę popytu, tutaj gdzie powstała ta nierównowaga. No i zobaczcie, ta korekta już zniosła znaczną część tego ruchu spadkowego. No i tu, drodzy Państwo, jeśli ma przeważać ruch, jeśli ma, ma dominować na rynku podaż i jen ma się w najbliższych kilku tygodniach umacniać, no to tutaj jest potencjalnie właśnie taka ciekawa strefa, w której może dojść do reakcji. No a jeśli dojdzie do reakcji, to oczywiście dalej długoterminowym celem pozostaje strefa ta tutaj, czyli dołek poprzedniego ruchu spadkowego w okolicach poziomu sto czterdzieści jeden tysięcy pięćset. Natomiast zobaczmy na H cztery. Tu zobaczcie, jeszcze niestety nie ma, czy niestety, niestety, niestety dla, dla scenariusza spadkowego nie ma tu jeszcze żadnych sygnałów do spadku. Dobrze, dolar do polskiego złotego. Mamy jak na razie tu również reakcję na strefę popytu zaznaczoną wcześniej. Tutaj ciekawa sytuacja, bo zwykle jest tak, że na parach z dolarem, przede wszystkim na parach z polskim złotym, na parze dolarze, na parze dolar do polskiego złotego przede wszystkim najpierw wyznacza, wyznaczam kierunek na euro-dolarze i później szukam, mówiąc kolokwialnie, odwróconych reakcji, no bo to odwracając walutę kwoto, kwotowaną i bazową, no to wych-, często wychodziło tak, że dolar do polskiego złotego był takim odwróconym euro-dolarem, tylko właśnie na resorach. Natomiast no, wydaje się, że ostatnio bardzo mocno rynek wycenił te mocne słowa jastrzębie zapowiedzi prezesa Glapińskiego i pytanie, czy te ostatnie dane o inflacji troszkę nie, nie spowodują, że, że jednak rynek troszkę to, troszkę nabierze dystansu do polskiej, do, do przyszłych decyzji właśnie Rady Polityki Pieniężnej. No i też może to oznaczać odreagowanie na na przykład parze dolar do polskiego złotego. A ta reakcja zaczęła się już technicznie właśnie pod koniec tygodnia. Mamy tutaj objęcie hossy w ważnej strefie. No i oczywiście trend pozostaje cały czas bez zmian, bo tutaj mamy wyraźną przewagę podaży, natomiast kto wie, czy nie będziemy mieć jakiegoś większego odreagowania. Tutaj niezmiennie utrzymuję tę strefę cztery czternaście jako tą bardzo mocną barierę dla ruchu, dla ruchu korekcyjnego, no a w dłuższym terminie no na razie wydaje się, że, ten, że nie ma większych zagrożeń, żeby Polska, polski złoty dalej się umacniał. Dobrze, i pary krzyżowe. Spójrzmy sobie na pary z jenem. Na początku para funt do jena. Tu, drodzy Państwo, zobaczcie, cały czas, tak czy inaczej, bo H cztery, cały czas w grze jest oczywiście ten sygnał wygenerowany już dosyć dawno, czyli ta dywergencja między tymi szczytami, bo zobaczcie, ta korekta nie wybiła nowych szczytów, więc ta dywergencja cały czas jest w grze. Chociaż no, no, będąc też uczciwym, ona już miała e, też swój wydźwięk przede wszystkim w tym ruchu spadkowym. Tutaj już to wygląda, e, już, już tej, tej różnicy nie widać. Natomiast jeśli chodzi o bieżące, bieżące price action, no to zobaczmy, Tutaj kluczową barierą jest przede wszystkim ta luka podażowa, która poprzedzała ten mocny, mówiąc kolokwialnie, jak się to często mówi w branży, strzał podaży. No i jeszcze ta luka nie została przetestowana, więc też spodziewam się, że być może dojdzie tutaj jeszcze do jakiegoś retestu. No i na pewno tutaj będę oczekiwał jakiejś reakcji, bo być może będzie to źródło do dalszego umocnienia jena w stosunku do funta. No i oczywiście cały czas bez zmian celem pozycji krótkich, jeśli tak, do takich będą przesłanki, pozostaje oczywiście ta tutaj strefa w pobliżu ostatnich dołków. Jeśli chodzi o parę dolar kanadyjski do jena, to tu oczywiście znaczna część impulsu spadkowego już tego długoterminowego celu została zrealizowana. Natomiast wcale to nie musi oznaczać końca spadków na tej parze. Zobaczcie, doszło do, co prawda, wybicia tej tutaj strefy podaży, natomiast po, po pierwsze powyżej jest jeszcze moment, miejsce na reakcję, bo tutaj również mieliśmy nierównowagę. No a po drugie, zobaczcie, mamy świecę typu pin bar, której jednak y, tylko cień tak naprawdę wystaje ponad ostatnie tutaj maksima, więc kto wie, być może ta korekta zakończy się już tutaj, a celem w średnim terminie nadal pozostaje oczywiście tutaj ta strefa z w pobliżu poziomu sto siedem pięćset. Dobrze, i na koniec, drodzy Państwo, jeszcze para funt do dolara nowozelandzkiego. Zwracałem uwagę przez dobre dwa tygodnie na ten sygnał dywergencji, który oczywiście no, w pewnym sensie, w pewnym sensie się zmaterializował, bo mieliśmy tutaj spadek, ale nie doszło do zmiany charakteru trendu. No i zobaczcie, ten sygnał został w tym momencie zanegowany, bo doszło do wybicia tego szczytu, więc sygnał dywergencji w tym momencie nas już nie interesuje. Z tym, że jeśli chodzi o dalsze losy tej pary, no to oczywiście czekamy jeszcze, czy dojdzie do reakcji tutaj w odpowiedzi na poprzednie szczyty z początku roku, z dwudziestego drugiego stycznia, bo przypominam, cały czas jesteśmy względnie na wa- ważnej strefie podaży, która bardzo często stopowała impulsy wzrostowe na tej parze, więc trzeba być bardzo uważnym, bo być może jesteśmy właśnie w pobliżu jakiegoś lokalnego maksimum i rozpocznie się kolejny impuls spadkowy. Będziemy to oczywiście obserwować. Jak na razie po zanegowaniu tej dywergencji nie widzę żadnych sygnałów spadkowych ani z perspektywy świec, ani z perspektywy wskaźników. Dobrze, drodzy Państwo, dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na wtorkowy przegląd o dziewiątej piętnaście, więcej wtedy o Fedzie.
i decyzji F O M C. I cóż, dziękuję Wam za uwagę, życzę spokojnej nocy, udanej końcówki weekendu, no i powodzenia na rynkach. Bardzo Wam dziękuję za obecność.